Elo! W tym nagraniu poznasz niezbędne minimum, aby poradzić sobie z funkcjami trygonometrycznymi dowolnego kąta. Zapraszam. Ok, na wstępie chciałbym powiedzieć, że jeżeli jesteś nauczycielem i chcesz to nagranie puścić na lekcji, to wypierdalaj, ponieważ nie nagrywam po to, żeby cię wyręczać w pracy. Do roboty, leniwa parówo. Ok, przejdźmy do odcinka. Okej, dobra. O co chodzi z tymi funkcjami trygonometrycznymi dowolnego kąta? Normalnie już w tym momencie powinieneś wiedzieć, że funkcje trygonometryczne są określone dla trójkątów prostokątnych, nie? Pozwól, że będę rysował na odpierdol. Mamy tutaj jakiś kąt ostry alfa i na przykład cosinus alfa to był odcinek przy kącie przez przeciwprostokątną, nie? B przez C. No i to przestaje się już sprawdzać, jeżeli mamy funkcję trygonometryczną dowolnego kąta. Czyli to idzie na śmietnik. Wyjebane. Zmieniamy definicję. Jak zmieniamy tą definicję? Ok, zamiast trójkąta będzie układ współrzędnych oraz ramię kąta. A na końcu tego ramienia mamy jakiś punkt P o współrzędnych x, y. I teraz tak. Zauważ, że kąt liczymy od poziomej prostej do naszego ramienia kąta. Czyli tutaj będzie teraz nasz alfa. No i dlaczego porzucamy tą definicję związaną z trójkątem prostokątnym? No bo trójkąt prostokątny nie może mieć kąta rozwartego. Kminisz sambę? Więc musimy pozbyć się tej definicji. Chuj w nią. Dobra. No to jak to definiujemy? Na przykład cosinus alfa teraz to będzie współrzędna x-owa tego punktu dzielona na długość ramienia r. No i to r to wiadomo, masz pierwiastek z sumy kwadratów współrzędnych punktu P. No i dobra. Jeżeli chodzi o sinus, no to sinus to będzie sinus alfa równy y przez r. W porządku? No i tutaj od razu mówię. Nie próbuj sobie tutaj wyobrazić, dlaczego to działa i tak dalej, jak ten y tutaj ma się z tym kątem. To jest bez sensu, mówię ci. Szybciej jest po prostu zapamiętać, że to jest współrzędna y przez r i dużo ci to ułatwi. Dobra. No i jakie to ma następstwa? Zauważ, że tutaj nasz x ma wartość mniejszą od zera, nie? Pada na ujemną stronę osi poziomej. Czyli tutaj mamy oś x, tutaj mamy oś y. Natomiast nasz y jest dodatni, tak? Czyli co my tutaj mamy? Mamy kąt rozwarty. Czyli jest to kąt należący do przedziału od dziewięćdziesięciu stopni do stu osiemdziesięciu stopni. Ok, i dla takiego kąta mamy y-ową współrzędną większą od zera, a x-ową mniejszą od zera. Czyli jedna jest dodatnia, druga ujemna.
Teraz zwróć uwagę, że obie strony tej nierówności możemy podzielić przez r, ponieważ r to jest długość odcinka. R jest większe od zera. W porządku? Nie może być równe zero, no bo mamy tutaj wtedy dzielenie przez zero, no oraz to po prostu długość odcinka, po chuj rozważać ramię kąta, które ma długość zero. Oczywiście sorry, tutaj dzielimy przez r. No i zauważ, że dostaniemy y przez r większe od zera oraz x przez r mniejsze od zera. Co nie? I to tutaj, co widzisz, to są nasze funkcje trygonometryczne. Tutaj mamy sinus, a tutaj mamy cosinus. No bo one są równe temu stosunkowi, tak? Czyli podsumowując, strzałka, strzałka, dla kąta rozwartego nasz sinus alfa będzie większy od zera, a cosinus alfa będzie mniejszy od zera. I tym właśnie się to różni od trójkąta prostokątnego, od tej definicji z trójkątem prostokątnym. Jak mamy kąt rozwarty, to następstwem tego będzie to, że po prostu zmieni się znak którejś z funkcji trygonometrycznych. I wiadomo, jak chcesz tam jakiś tangens wiedzieć, nie, no to użyj sobie tego wzoru tangens równa się sinus alfa przez cosinus alfa. No, jak chcesz odgadnąć symbol tego? No sinus jest dodatni, cosinus jest ujemny, czyli masz plus podzielić na minus, czyli będzie minus. Czyli znak tangensa jest ujemny, nie? Tangens dla kąta rozwartego jest mniejszy od zera. Jest ujemny, tak? Okej, więc od teraz, jak podadzą ci jakiś sinus dwieście dziesięć stopni, to ty nie sraj w gacie, tylko robisz sobie układ współrzędnych i dwieście dziesięć stopni to jest sto osiemdziesiąt plus trzydzieści stopni, tak? Czyli ten kąt tutaj będzie padał. Tutaj masz dwieście dziesięć stopni. No i zauważ, że y współrzędna jest mniejsza od zera, więc nie bądź zdziwiony, że wynik tego będzie ujemny, tak? To będzie mniejszy od zera. Ale jak to obliczyć, to będziemy dopiero poznawać. Na razie tylko chcę podać Ci moją metodę na odgadywanie znaku funkcji trygonometrycznej, kiedy jest mi to potrzebne, bo w poleceniu mi na przykład narzucili, że kąt alfa należy właśnie do tego przedziału od stu osiemdziesięciu do trzystu sześćdziesięciu stopni na przykład, nie? Więc żebyś wiedział, co to oznacza. Po to to mówię. I później jak będziesz rozwiązywał jakąś jedynkę trygonometryczną, plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden, co nie, podstawisz coś i na końcu ci wyjdzie moduł z cosinus alfa równy ileś tam i wyjdą ci dwie odpowiedzi, dodatnia i ujemna, no to w zależności od tego, gdzie jest ten kąt alfa, czy on jest rozwarty, wklęsły i tak dalej, to weźmiesz dodatnią lub ujemną odpowiedź. Po to to jest.
Ale nie będę się tutaj nad tym spuszczał, bo odnajdywanie pozostałych wartości funkcji trygonometrycznych to jest podstawa. To jest z zakresu podstawy, więc jak tego nie umiesz, no to serdecznie chuj ci w dupę. Idź i się naucz. Dobra, idziemy dalej. Okej, w kolejnej części tej karuzeli śmiechu będziemy rozpatrywać takie wzory redukcyjne. Sinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa równa się ileś i cosinus stu osiemdziesięciu stopni, zapomniałem o stopniach, minus alfa równa się ileś. Zaraz dojdziemy do tego, ile one są równe. I tutaj kilka słów, no bo oni wyjebali tak jakby całą tabelę tego, nie? Ja nie mam, po, po ośmiu latach nauki matmy, ja nie mam zielonego pojęcia, na chuj jest tyle tych wzorów. Ja używam tylko tych dwóch i rozwiązuję wszystko. Dosłownie wszystko rozwiązuję. Oczywiście czasami korzystam z cykliczności funkcji trygonometrycznej, na przykład jak mamy sinus jakiegoś kąta alfa, to dowolną wielokrotność trzystu sześćdziesięciu stopni można zredukować, tak? Jak masz na przykład sinus siedemset pięćdziesiąt stopni, nie? To to jest sinus siedemset dwadzieścia plus trzydzieści stopni, tak? I to tutaj to jest dwa razy trzysta sześćdziesiąt, czyli nasze k to jest liczba całkowita, pogrubione z to oznaczam, k należy do zbioru z. No i widzisz, tutaj mamy k równe dwa, czyli co to oznacza? To oznacza, że nasz kąt w układzie współrzędnych, tak, zajebał sobie dwie rundki dookoła i wylądował na trzydziestu stopniach. I zauważ, że to jest to samo, jakby po prostu pocisnął sobie trzydzieści stopni. Nie? Więc to można redukować. Jak masz sinus alfa plus jaka dowolna wielokrotność całkowita, tak? Na przykład trzy razy trzysta sześćdziesiąt, to to jest po prostu sinus alfa. To, to, to nie jest wzór redukcyjny, to jest po prostu logika. To jest siła mózgu. I naprawdę, nie muszę tutaj tłumaczyć, po co jest siła mózgu, chyba że ludziom w komentarzach na YouTubie pod jakimiś politycznymi filmami, co tam oni chyba mózg to porzucili na rzecz ideologii. No i dobra, no i ja wykorzystując tylko te wzory tutaj, rozwiązuję wszystko, nawet tangens, nie? Więc to ci pokażę wszystko. Ale najpierw odkryjmy, ile jest równy sinus sto osiemdziesiąt minus alfa. Dobra, mamy sinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa, no i teraz musimy się zastanowić, ile on będzie równy. No to sprawdzamy sobie. Przede wszystkim rysuję sobie taki oto układ współrzędnych, nie? To jest x, to jest y, nic się nie zmienia. Mamy ramię kąta o stałej długości, const, nie? Zawsze jest w stałej długości. I tak, ramię kąta sto osiemdziesiąt minus alfa, to zakładając, że kąt alfa to jest tyle, nie?
Tutaj będzie punkt. To kąt, zakładamy, że kąt alfa to jest tyle. No to jak będziemy mieli ramię o takiej samej długości, nie? Ale będzie, pójdzie na sto osiemdziesiąt najpierw, nie? Tutaj gdzieś. I one się cofnie o długość alfa. Więc po prostu tak jakby startowało z lewej strony. O ten sam kąt i o tą samą długość, więc wyląduje na tej samej wysokości. Cyk. Tutaj masz Y. I ten Y jest dodatni. Ok, w porządku, widzisz to? Ma tą samą długość i ten sam kąt, więc wzniesie się na tą samą wysokość. No to jest kurwa logiczne, jakbyś miał tu dźwig. Dźwig podnosi ramię na kąt alfa i ramię ma długość R, nie? Czyli na przykład pięć metrów. No to jak zrobi, jak obkręci się o sto osiemdziesiąt stopni i tutaj podniesie na tą samą wysokość tej samej długości ramię, no to kurwa, to będzie na tej samej wysokości. No i nie pierdol mi, że tego nie rozumiesz, bo to naprawdę trzeba być taboretem już. No i dobra. I co to oznacza? To oznacza, że nasz sinus będzie dodatni, tak? Y jest dodatnia, współrzędna, więc wynik tego gówna będzie dodatni. A ile będzie równy? Zauważ, że sinus dla tego punktu P jeden ma y współrzędną tyle samo równą, ile punkt P dwa tego ramienia. Czyli sinus sto osiemdziesiąt minus alfa jest równy sinusowi alfa. Kminisz? Mają taką samą współrzędną y, co nie? I taką samą długość ramienia R. Dla tego kąta i tego kąta, wiesz, tutaj. Mierząc odtąd, że sto osiemdziesiąt stopni minus alfa. Te dwa kąty, nie? Dla ramienia P jeden i P dwa. Mają ten sam Y. Tutaj jest, widzisz? Tutaj jest, kurwa to. Skoro mają ten sam Y, to mają tą samą wartość, więc sto osiemdziesiąt minus alfa to jest po prostu sinus alfa. I nie wkurwiaj mnie. Tego już się prościej wytłumaczyć nie da. No dobra, a ile będzie równy kosinus stu osiemdziesięciu stopni minus alfa? No mamy te same kąty, czyli rozpatrujemy te same dwa ramienia co tutaj, ale zauważ, kąt alfa będzie miał współrzędną x-ową tutaj, x, dodatnią, a kąt sto osiemdziesiąt minus alfa będzie mieć współrzędną x-ową tutaj, ujemną, czyli jeden będzie miał kosinus dodatni, P jeden będzie miał kosinus dodatni, tak, P jeden, a P dwa będzie mieć kosinus ujemny. Czyli tak, dla P jeden będziemy mieli kosinus alfa równy X przez R i x oraz R są dodatnie, czyli to jest większe od zera. A P dwa będzie mieć cosinus stu osiemdziesięciu stopni minus alfa, bo sto osiemdziesiąt minus alfa to jest kąt dla ramienia punktu P dwa. I ten x będzie ujemny względem tego x tutaj, więc możemy dać, że, x, że mamy tutaj minus x przez r, tak? Ten x jest dodatni i ten też jest dodatni i my robimy z niego ujemny, dopisując ten minus tutaj. Bo minus podzielić na plus daje minus, więc kminisz? Kurwa, zapiszę to, bo zaraz ktoś się tu pomiesza. Dobra, jeszcze raz. No i ten x dla sto osiemdziesiąt minus alfa jest ujemny, czyli mamy minus x przez r. Widzisz? I ten minus może zlecieć przed ułamek. O, widzisz? Dobra. No i zauważ, że to tutaj to jest cosinus alfa. Czyli wychodzi na to, przepiszę to na dole, że cosinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa to jest minus i za x przez r podstawiam cosinus alfa. Czyli masz cosinus alfa, czyli sto osiemdziesiąt stopni minus alfa daje nam minus cosinus alfa. Kminisz? Czyli tutaj mamy minus cosinus alfa. I to są dwa wzory redukcyjne, które ja używam. Tylko te dwa. A jak w takim razie ja liczę tangens? No tangens liczę sobie tak, że tangens sto osiemdziesiąt stopni minus alfa, no to rozpisuję sobie, że to jest sinus przez sto osiemdziesiąt stopni minus alfa przez cosinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa. I sobie podstawiam. I wychodzi mi, że ten tangens będzie ujemny, tak? Bo będzie plus podzielić na minus. I dobra. Widzisz? I po co, po co ja tak się bawię tymi wzorami? Nie mogę po prostu zapamiętać ich wszystkich? No nie, ja wychodzę tego... Ja jestem tego zdania, że im mniej wzorów pamiętasz, tym na dłużej je pamiętasz. Poza tym tangens równy sinus przez cosinus i tak pewnie już pamiętasz, więc to nie jest nic nowego dla ciebie. Więc my budujemy na wiedzy, którą już posiadasz. No i dobra, ale jeszcze jedna rzecz się tutaj przyda. Może być sytuacja taka, że będziesz mieć w sinusie ujemny kąt albo w kosinusie ujemny kąt. Co nie? Czyli nasze ramię kąta, cyk, cyk, x, y, nasze ramię kąta, alfa to jest tyle, no to minus alfa będzie w przeciwną stronę, no taką samą długość, tak? Czyli to jest minus alfa, przeciwną stronę alfa. I oczywiście tutaj będziesz mieć, tutaj będziesz mieć dodatni y, a tutaj będziesz mieć ujemny y. Czyli możemy powiedzieć, że sinus minus alfa to jest minus y przez r.
A y przez r to jest sinus, czyli masz minus sinus alfa. Co nie, ten minus zleciał tutaj i za y przez r podstawiłem sinus alfa. Czyli ten minus w sinusie może wyjść na zewnątrz. Sinus to taki konfident, nieszczelna konfitura, przepuszcza minus. Kminisz? Dobra, a jeżeli chodzi o kosinus, to zauważ, że dla dodatniej alfy i ujemnej alfy mają ten sam x, kurwa. Tutaj dodatni jest. Więc kosinus minus alfa jest równy kosinusowi alfa. Cos alfa. I widzisz, tak w prosty sposób można sobie wyprowadzić, co robić w przypadku, kiedy kąt jest ujemny. No i teraz popatrz, porobimy przykłady i zobaczysz, że tak naprawdę nie ma chuja, że nie zrobisz dowolnego przykładu tymi wzorami, które ci tu przedstawiłem, tymi pięcioma wzorami. Podsumujmy je. Czyli masz tak, sinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa równa się sinus alfa. Zauważ, że ten wzór jest najprostszy. sto osiemdziesiąt minus alfa to jest po prostu sinus alfa. Proste jak jebanie, nie powiem kogo. Potem masz cosinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa i zauważ, że on nie może działać tak jak sinus, kurwa, on nie jest tym samym. Więc będzie minus cosinus alfa. I później masz sinus minus alfa, to jest po prostu minus sinus alfa, bo to nieszczelna konfitura. Sinus, nie? Sin to jest po angielsku grzech, więc on grzeszy, sprzedając minus. A cosinus jest prawilny, czyli on nie przepuszcza tego minusa, on go wchłania, on jest taki kurwa żarłoczny, wiesz, jak taka, nie powiem kto w McDonaldzie, ale się domyślasz. I masz cosinus alfa. Dobra. No i wisienka na torcie to to, że sinus slash cosinus, nie? Czyli albo sinus, albo cosinus, to mam na myśli. Jakiegoś kąta alfa plus k razy trzysta sześćdziesiąt stopni, cyk, to będzie po prostu sinus lub cosinus, nie? To nie jest dzielenie, to oznacza lub alfa, nie? Czyli dowolna wielokrotność trzystu sześćdziesięciu może zostać wyłączona. Te pięć wzorów to jest absolutny killer, kurwa. I zobaczysz to na przykładach. Dobra, no to patera. Mamy sinus dwieście dziesięć, czyli ten, co już się pojawił. Ile on będzie równy? Robisz tak, zapisujesz to jako sinus trzystu sześćdziesięciu stopni minus sto pięćdziesiąt stopni. Co nie? Jak to odejmiesz, masz dwieście dziesięć. To znika, czyli dostajesz sinus minus sto pięćdziesiąt stopni. No i wiemy, że minus wylatuje, bo sinus to nieszczelna konfitura, czyli mamy sinus stu pięćdziesięciu stopni. No to sto pięćdziesiąt stopni zapiszmy sobie jako sto osiemdziesiąt stopni minus trzydzieści stopni i my wiemy, że to jest po prostu sinus, co nie? Przepisuję ten minus, bo on już tutaj jest. Mamy sinus trzydzieści stopni, nie? sto osiemdziesiąt minus jakiś kąt, to jest po prostu sinus tego kąta.
No i sinus trzydziestu stopni to jest minus jedna druga. Tyle. Wyjebane. Kurwa, patrz jak to leci. Dobra, no to teraz co mamy tutaj? To jest kosinus trzystu sześćdziesięciu stopni minus czterdzieści pięć stopni. Aha, czyli to wypierdala i mamy kosinus minus czterdziestu pięciu stopni. Aha, kosinus jest prawilny, nie? On ten minus wchłania, jest żarłoczny. Czyli mamy kosinus czterdziestu pięciu stopni i to jest, zgadnij ile, pierwiastek z dwa na dwa. Biorę te wartości z tabelki funkcji trygonometrycznych, nie wkurwiaj mnie. Jeżeli tego nie umiesz w tym momencie, to chuj ci w dupę, oficjalnie jesteś nadziany na pal. No taki drewniany kurwa, który cię penetruje aż do jelita cienkiego. Idź się kurwa tego naucz, jak nie ogarniasz tego. Dobra. Następny. Często spotykany jest na przykład sinus stu dwudziestu stopni. No to to zapisujesz jako sinus sto osiemdziesiąt stopni, kurwa, minus ile? sześćdziesiąt, sorry, sześćdziesiąt stopni, czyli to jest sinus sześćdziesięciu stopni. Ile jest równy sinus sześćdziesięciu stopni? Pierwiastek z trzy na dwa. Elo. Dobra, dalej. Dobra, weźmy coś kurwa trudnego może. Może coś takiego. Sinus y, tysiąc czterysta czterdzieści o, stopni. Żeby cię nie mogli zaskoczyć. No to ile to będzie równe? Potrzebujesz to podzielić. Ja nie jestem prawilny. I tak, sto czterdzieści cztery dzielisz na trzysta sześćdziesiąt. A, widzisz? To jest cztery razy trzysta sześćdziesiąt, czyli to jest sinus zera stopni. Ile jest równy sinus zera stopni? A, widzisz. Zauważ, że jak masz układ współrzędnych, cyk, x, y, to sinus zera stopni to jest dla ramienia, które leży. I zauważ, że y punktu, który leży na poziomej prostej, jest równy zero. Y równa się zero. Czyli jeżeli sinus to jest y podzielić na r i y to jest zero, no to to jest całe zero. Czyli mamy zero. Kminisz bazukę? Dobra. Co dalej? Więc wniosek, jak masz taki duży kąt, nie? To dzielisz go na trzysta sześćdziesiąt. Na przykład dajmy na to, że masz kosinus. Zróbmy jeszcze taki przykład, w którym dzieje się trochę więcej. Czyli dajmy tutaj siedemdziesiąt. O. I my to podzielimy. tysiąc czterysta siedemdziesiąt dzielone na trzysta sześćdziesiąt, nie? Zauważ, że wyszło cztery i jakieś gówno z ogonem. No to wiemy już, że czterysta, że tysiąc czterysta czterdzieści odjąć, odejmujemy i tak, cztery razy trzysta sześćdziesiąt to jest dwa razy siedemset dwadzieścia, czyli tysiąc czterysta czterdzieści. Kurwa, zjebałem. No widzisz, że tutaj powinienem odjąć, nie? Nie to samo odjąć to samo, tylko tutaj siedemdziesiąt powinno być, nie czterdzieści, czyli wyszłoby trzydzieści stopni. Czyli wychodzi ci tak, kosinus tysiąc czterysta czterdzieści plus trzydzieści stopni, nie? Cyk. To tutaj to jest cztery razy trzysta sześćdziesiąt, czyli to wypierdala i dostajesz kosinus trzydzieści. No i dalej bajkę już znasz. Tabelka funkcji trygonometrycznych, robisz salto, jeb kurwa nauczycielowi na łeb i masz zdane.
Dobra, dajmy na to, że skurwiel wziął cię z zaskoczenia, nie? Czyli masz kosinus minus stu trzydziestu pięciu stopni. Kurwa, co teraz? Ja pierdolę, jesteśmy zgubieni? Nie! Mamy kosinus minus, zostaje zjedzony przez kosinus, czyli mamy sto osiemdziesiąt stopni minus czterdzieści pięć, jeb, kurwa. I masz, no ile? Kosinus sto osiemdziesiąt minus jakiś kąt, to nie będzie jak sinus, więc trzeba dodać minus kosinus czterdziestu pięciu stopni. Nie? Ten minus się pojawia, bo to jest kosinus sto osiemdziesiąt minus kąt. Nie popierdol się w tańcu, czyli to będzie minus pierwiastek z dwa na dwa. No dobra. A co jeżeli będziemy mieli coś w stylu tangens dwustu dziesięciu stopni? No to tak, możesz to rozpisać, nie? Że sinus ym, i to będziesz mieć y, trzysta sześćdziesiąt stopni minus sto pięćdziesiąt stopni i kosinus trzysta sześćdziesiąt stopni minus sto pięćdziesiąt stopni, nie? Że rozpisujesz te dwieście dziesięć i liczysz sobie to na raty, tak jak, no już sinusa już policzyliśmy y, dwieście dziesięć stopni, więc rozkminisz sobie to, jak policzyć. Kosinus masz wzory, ale zauważ, że strasznie długo, więc jeżeli po-, chcesz jeszcze wiedzieć, jak liczy się tangensy, to warto wiedzieć, że w tangensie tą, to, o, ta okresowość tangensa, ta, to co można wyłączyć, ta wielokrotność, to jest po prostu k razy sto osiemdziesiąt stopni, co nie? Czyli dowolna wielokrotność stu osiemdziesięciu stopni, bo tyle wynosi okres tangensa. Czyli tangens tego to będzie alfa wtedy. Aha, czyli jak masz tangens dwieście dziesięć, no to możesz napisać, że to jest sto osiemdziesiąt plus trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli to jest po prostu tangens trzydziestu stopni. Jak nie wiesz, ile wynosi tangens trzydziestu stopni, bo na przykład nie zapamiętałeś, to możesz sobie podstawić tutaj na przykład sinus trzydziestu stopni przez kosinus trzydziestu stopni, czyli to jest jedna druga podzielić na pierwiastek z trzy na dwa. No i tutaj ewidentnie widać, że to będzie jeden przez pierwiastek z trzy, czyli pierwiastek z trzy na trzy po wyciągnięciu niewymierności z mianownika. Proste jak jebanie, nie powiem kogo. Z systemu edukacji, haha, kurwa, ale jestem śmieszny. Dobra, mamy tangens na przykład dwieście siedemdziesiąt stopni. No to nie pierdol, dwieście siedemdziesiąt stopni to jest ważna rzecz. Dlaczego? No popatrz, że to będzie tangens sto osiemdziesiąt stopni plus dziewięćdziesiąt stopni. Wytyfy, tangens dziewięćdziesięciu stopni? Ile to będzie równe? No zapisujemy to sobie jako sinus dziewięćdziesięciu stopni przez kosinus dziewięćdziesięciu stopni. I sinus dziewięćdziesięciu to jest jeden, a kosinus to jest zero. Czyli mamy jeden podzielić na zero. Czyli to nie istnieje. Nie istnieje. Oczywiście nie pisz tego tak, może u góry, dobra, bo jeszcze jakiś debil tak napisze. Napisz, że tangens dwieście siedemdziesiąt stopni nie istnieje, bo nie znamy dzielenia przez zero. Elo. I to tyle. Na razie!